Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na analizę kolejnego tygodnia. Mamy od 25 września do 1 października. Słuchajcie, taki cytat na ten tydzień, ale to nie jest cytat tylko na tydzień. A, posłuchajcie go i poczujcie. Autorem tych słów jest Rainer Maria Rilke. Nie mamy żadnego powodu po temu, by żywić nieufność wobec naszego świata, bo on nie zwraca się przeciwko nam. Jeśli są w nim strachy, to są to nasze strachy. Jeśli są w nim otchłanie, to otchłanie należą do nas. Jeśli są tu niebezpieczeństwa, to musimy próbować je pokonać. Piękny cytat. I nim chciałabym, abyśmy nie tylko otworzyliście ten pierwszy tydzień, ale żeby został troszkę dłużej. Pierwsze 3 dni tego tygodnia są pod wpływem Saturna. No i pytanie, czy to dobrze, czy źle. Ja bym tutaj za bardzo nie stygmatyzowała, ale może się okazać, że w poniedziałek jesteśmy bardziej spięte, jesteście bardziej spięci, że wymagania zewnętrzne wzrastają i mamy taką konieczność analizowania, właśnie przymus analizowania konsekwencji każdego swojego kroku, bo każdy krok poniedziałkowy będzie miał konsekwencje. Przy takim układzie nigdy nie wiadomo, co zrobić, ale najistotniejszą sekwencją tego dnia, czyli trudnością tego dnia, jest umniejszanie siebie, jest brak wiary w swoje umiejętności i potrafimy to zamanifestować. Słuchajcie, potrafimy oczywiście cudzysłów, tak? Bardzo chętnie umniejszamy siebie, ale za to entuzjastycznie podchodzimy do słów innych i myślimy sobie, ten to ma wiedzę, ta to jest idealna. Tak myślimy, tak odbieramy innych, czując się źle w swojej skórze. I zawierzamy, słuchajcie, osobom o wątpliwych walorach etycznych. Również wiedza takich osób jest ograniczona, ale tego, że jest ograniczona, nie chcemy dopuścić do siebie. W poniedziałek nie zaprezentujemy się dobrze. Jesteśmy pod wpływem negatywnego myślenia. Oczywiście nie wszyscy. Może się zdarzyć, że będzie zupełnie inaczej. Ale uważajmy.
Bo nawet jeżeli coś będzie idealnego, to nam ewidentnie nie pasuje. To jest taki dzień wewnętrznej marudy, wewnętrznego marudy, wmawiania sobie nieudolności, a wtedy, właśnie w poniedziałek, prawdziwie niekompetentne osoby wypowiadają się w naszym imieniu. Nie należy dopuszczać do takiej sytuacji. 26 września mamy wtorek. Jeśli nie zrobiłyśmy i nie zrobiliście sobie na złość w poniedziałek, nie zdetonowaliście siebie, to we wtorek możemy angażować się w innowacyjne projekty. Mamy w zasięgu dyplomatyczne posunięcia, taktyczne rozwiązania przychodzą nam samoistnie. Do tego Mars powoduje nasze odważne, by nie rzec butne działanie. We wtorek mamy w zanadrzu coś takiego, co nazwałabym sensownym pobudzeniem emocjonalnym i pod wpływem uczuć zdobywamy. Te uczucia, czy to jedno uczucie, takie wrażenie jednorazowe, ale jest bardzo silne i właściwe. Bronimy kogoś, a jednocześnie umacniamy się na swojej pozycji. Angażujemy się również w wydarzenia publiczne, społeczne i polityczne. I również występujemy odważnie. Kieruje nami nieustraszoność i powiedziałabym, że bardzo dobrze nas prowadzi. Jeśli w tym tygodniu, w tym co jest teraz, mamy coś osiągnąć, to niech tym dniem będzie właśnie wtorek. Bezpośredniość i otwartość zarówno na działania własne, jak i na propozycje innych ludzi. Te propozycje mogą mieć charakter ponaglający, ale pamiętajcie, we wtorek nie należy niczego odkładać na potem. 27 września mamy środę. Saturn odsłona druga, tym razem krótsza, nieco enigmatyczna, bo chciałabym, żebyście zauważyły, żebyście zauważyli swoje emocje. I taka podpowiedź z mojej strony, jeśli dnia 22 marca, 23 marca coś ważnego się u Was zamanifestowało, niezależnie czy zewnętrznie, czy wewnętrznie, czy też chcieliście rozpocząć coś istotnego, to w środę może być odsłona numer 2 tej sytuacji z tego roku, z wiosny, ze wczesnej wiosny. To jest ta jednoczesna podpowiedź Plutona, bo wtedy też Pluton wszedł po raz pierwszy do znaku wodnika, po raz pierwszy od rewolucji francuskiej i on oraz Saturn podpowiada Wam coś istotnego na następne 20 lat. A w środę dodatkowo mamy świadomość tego, co jest możliwe, nawet w dłuższej perspektywie. Czyli wewnętrznie wiemy, co możemy osiągnąć, mamy plany i mamy marzenia i wiemy, jakich wyrzeczeń potrzebujemy, by te plany, marzenia zrealizować. Wszystko jest możliwe w tym momencie.
Planujmy. Patrząc na wiosnę, jej początek, stamtąd pochodzą ważne sugestie. Jeżeli czegoś takiego nie zauważacie, to idziecie dalej do przodu. 28 września mamy czwartek. No i już się całkiem wypogadza na naszym niebie. Wprawdzie jesteśmy przed pełnią, ale pełnia nadal i ciągle, <laughs> i zwłaszcza, będzie odnosiła się do naszych relacji, układów wartości i finansów. Najmocniejszy układ, oprócz oczywiście pełni, to będzie układ Wenus z Uranem. Warto to zauważyć. Zatem na nasz byt codzienny, na nasze małe wędrowanie ta pełnia takiego dużego wpływu nie ma, czyli to, co pociągnięto od początku tygodnia. Czwartek bardzo dynamiczny, jeśli chodzi o sprawy materialne, o sprawy finansowe. To teraz właśnie możemy zauważyć korzystne sytuacje dla siebie, poprawiać swoje warunki mieszkaniowe, czy starać się nawet o zmianę pracy. Pomysły są w cenie, bo dzięki nim mamy zdecydowanie więcej, więcej wiemy, nastawiamy się na godziwe warunki, takich oczekujemy, a lekceważymy, odrzucamy te, które urągają naszym potrzebom. I znowu ustawiamy czy ustalamy nowe warunki finansowe, negocjujemy zasady współpracy i ustalamy z każdym, kto i za co i gdzie odpowiada. Taki fajny czas. 30 września mamy sobotę. Jesteśmy zaraz po pełni, księżyc nadal w baranie. Prowadzone i prowadzeni odczuciami czy słowami, które się pojawiły podczas pełni, możemy rzucać się na głęboką wodę. Ciekawe sekwencje emocjonalne. W tym tygodniu najpierw była pełnia i ujrzenie siebie w innym zwierciadle niż zazwyczaj, a potem wolność myśli. Mam tutaj na uwadze Merkurego z Uranem, a te układy mamy w sobotę. A to jest fantastyczne nastawienie wewnętrzne, mówiące coś takiego. A czemu by nie powiedzieć prawdy? Owszem, prawda bywa czasem bezlitosna, ale oczyszcza. Możliwość w sobotę rozpoznania każdego swojego stanu i umiejętność mówienia o tym. Relacje bardzo ożywione. Potrzebujemy nowych wątków w swoim życiu. Każda i każdy oczywiście w innym obszarze, ale jednak ich potrzebujemy. I sobota jest dniem, kiedy uświadamiamy sobie o tym nowym, uświadamiamy sobie to nowe i mówimy o tym nowym.
I to jest też ciekawe, że jak tylko powiemy, to zaraz potem następuje realizacja. Coś takiego, że wszechświat, kosmos nadstawia uszu, słyszy i pokazuje, mówisz, masz. 1 października mamy niedzielę i taki czas, kiedy i to jest fajny czas, kiedy mamy wrażenie, że aniołowie, jakby to onegdaj powiedziano, przysiadają nam na ramieniu, a może kroczą obok. Mamy niezwykłą energię Marsa i Urana i ona może sprawić, że gdzieś nas chciałoby ponieść. Ale to gdzieś to bagna i posępne stepy. Piękna w tym nie będzie. Nauki też nie, doświadczenia też nie. Zatem zamiast unosić się całkiem niepotrzebnie, czy galopować gdzieś całkiem niepotrzebnie, zauważmy to, co obok. Zauważmy nasze wnętrze, naszą intuicję, owo widzenie sielskie i anielskie, ale podkręcone naszą indywidualnością. Coś w rodzaju, aha, taka jestem, taki bywam. I to jest fakt. Bardziej do wewnątrz niż na zewnątrz w niedzielę kierujemy swoje emocje. To czas spotkań również z ciekawymi ludźmi, chociaż ci ludzie początkowo mogą wzbudzać obiekcje, gdyż są krańcowo z innego świata. <laughs> Ale słuchajcie, nic to. W niedzielę zauważamy, że są dwa światy, trzy lub więcej i każdy z nich egzystuje na swój sposób, podobnie jak ludzie, którzy nas otaczają. Oni również funkcjonują na swój sposób. I to jest nauka niedzieli. Fantastycznego tygodnia wszystkim Wam życzę.